Jaką pizzę najbardziej lubią jaszczurki agamy czerwonogłowe? Badacze skupili się na miejscach turystycznych w Togo, Zachodniej Afryce, gdzie jaszczurki podkradały turystom jedzenie. Gdy zaserwowano im dwie różne pizze, okazało się, że ich faworytem były cztery sery. Jeżeli wpadnie do Was na domówkę kiedyś jaszczurka, wiecie już, co lubi. Nie wiemy, co myśli o czosnku, ale za to wiemy, że ludzkie bobasy wydają się go lubić. Gdy matki spożywały czosnek, ich mleko miało intensywniejszy zapach, a niemowlęta były dłużej przyssane do piersi. A jeśli dokuczałyby Wam muchy, możecie zawsze przebrać się za zebrę. Naukowcy pomalowali czarne krowy w białe paski i okazało się, że takie zwierzęta były atakowane przez muchy o połowę rzadziej niż niepomalowane. Co sądzicie o diecie odchudzającej, która polegałaby na jedzeniu teflonu? Pomysł narodził się po analizie badań z lat sześćdziesiątych firmy Dupont. Szczury karmione przez dziewięćdziesiąt dni dietą składającą się w dwudziestu pięciu procentach z teflonu chudły, nie wykazując oznak zatrucia. Materiał ten nie ma smaku, nie reaguje z tkankami i miałby po prostu przechodzić przez układ pokarmowy, zwiększając objętość posiłków, a w ten sposób uczucie sytości. Jeśli jednak jedzenie nieprzywierającej warstwy z patelni wydaje Wam się wątpliwym pomysłem, nie jesteście w tym sami. Amerykańska Agencja do Spraw Żywności i Leków również uznała to za zbyt szalone i nie dała zielonego światła na badanie teflonu jako środka spożywczego dla ludzi. To niektóre IGNOBLE z dwa tysiące dwudziestego piątego roku, który był dla Was najbardziej zaskakujący?